Siemaneczko, z tej strony Kaszu, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jako dzisiaj jest poniedziałek, pogram sobie w Shakes and Fidget na świecie trzynastym i świecie siódmym.
Girl, throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking.
Jak widzicie, już jesteśmy na świecie trzynastym. No i co? Chodźmy do karczmy w sumie na razie. Nie, karczmę już zrobiłem całą. Chodźmy sobie do arenki. I tak, on ma siedemset osiemdziesiąt osiem. Powinniśmy go pokonać, bo on nie ma jakiejś dużej szansy na kryta. A my zawsze mamy jakąś szansę na kryta. Co? To było bez sensu. A my tam mamy większą szansę od niego na kryta. No, naprawdę? Dobra, trudno. Zbrojowni. Ogólnie nie patrzyłem w ogóle do zbrojowni, ani do gabinetu magii. Tak więc sobie sprawdzimy. Nic tutaj ciekawego nie ma. Tu też nic. Mm. Słabo. Mm, pupile nic. Zakręcimy sobie u doktorka Aba W W. Dobra, kręcimy i liczymy na grzybki. I nie. Drewno. Słabo, słabo, słabo. Yy, ogólnie mam nieśmiertelkę, nieśmiertelkę. Nie chcę jej teraz pić, bo po prostu sobie ją zostawię na później, tak na sześćdziesiąty poziom. Myślę, że będzie to spoko opcja. Więc no, na razie jej nie tykam. I my przechodzimy do mm, walk. Lochy. Chcę pokazać troszeczkę lochów. Bo troszeczkę tych lochów zrobiłem. Pokonałem na przykład mięsnego golema. Yy, tutaj to był dziewięć na dziesięć loch w tym. W ogóle kryt za czterdzieści sześć tysięcy, tak więc yy, po-, polecam. I okrutną tarantulę także sobie pokonałem. czterdziesty drugi na trzydziesty dziewiąty i sobie wygraliśmy. Więc poszło całkiem spoko i dostałem świąteczny epic, tak więc naprawdę, naprawdę mm, spoko. Dobra. Gildia, tak, tak wygląda gildia. Ogólnie jeżeli widzicie tutaj sobie banan, y, Kondzio i Morek, to są y, koledzy. Znaczy się, no, Morek, znacie Morka z filmików pewnie jakiegoś, bo nagrywałem z nim chyba. Kondzia też znacie z Left four Dead, a Suchy Banan to jest Suchy Banan i go nie poznacie nigdy, bo z nim nie nagram. Kappa. Nie no, może kiedyś z nim coś nagram. Tak się prezentuje gildia. No słabo, słabo. Piszcie swoje niki w komentarzach. Ogólnie ja bym zmienił tutaj od dziesiątego levela. No ale spoko. Nieważne. Yy, Jesteśmy na pięciotysięcznej, pięciotysięcznej pozycji w sali chwały, tak więc myślę, że to całkiem, całkiem spoko wynik jak na dwieście piętnaście tysięcy osób. Myślę, że całkiem, całkiem spoko wynik. I tak, mm, tutaj z żywiołakiem nie mam raczej szans. Z Książę Ciemności też nie. No z nim mamy chyba największe szanse, tylko muszą tu kryty siąść, bo jak nie siądą kryty, to... No i tu już słabo.
Co? I teraz kryt za sześćdziesiąt tysięcy. BUM! Nie. Nie, nie. Dobra, przejdźmy sobie do twierdzy. I to będzie chyba na tyle z świata trzynastego. Halo, halo. O, trzy tysiące drewna. To jest całkiem spoko. Jeszcze raz. Halo. No, to za żałość. Ogólnie najprawdopodobniej mieliście przed tym filmikiem jeszcze jeden odcinek z Shakesa, gdyż nagrałem go w tamten weekend. Nie w ten, tylko w tamten. I miałem go wrzucić, ale go nie wrzuciłem i, i wrzucę go wam przed tym, żebyście sobie obejrzeli. I najprawdopodobniej, w, mówię najprawdopodobniej, bo nie wiem, jak to będzie. W tym tygodniu będą po dwa odcinki dziennie, żeby nadrobić właśnie tamten tydzień. O, udało się fajnie. No i, i możecie właśnie wyczekiwać odcineczków. Ulepszę sobie kwaterę robotników na poziom czwarty. No i to by było na tyle z tej postaci. Tak więc zobaczymy się w postaci kolejnej. Dobra, jesteśmy. No i przejdźmy sobie do karczmy, to standardowo. W karczmie sobie zróbmy kilka misjek, zróbmy sobie na przykład tą i pomińmy ją tutaj za mm, klepsydrę czasu. Jak widzicie, jest weekend epicki. Tak więc całkiem, całkiem, całkiem spoko. No oczywiście do mnie ten weekend mnie tam nie obowiązuje, bo ja tam nie kupuję grzybów, nie i mm, nie szukam epików w sensie. Tak więc mnie to tam naprawdę przegraliśmy z nim, mnie to tam w sumie nie obchodzi troszeczkę. No ale jak ktoś tam kupuje grzybki, to zawsze to tam spoko rzecz. Yy, dobra. Setna ziemia i spróbujemy dziewięćdziesiątą trzecią ziemią. Czy nam się uda? Wątpię. Co? Wow, the fuck. To nieźle. No dobra. osiemdziesiąty drugi poziom ma nasz Poni Koni. I przejdźmy sobie do doktorka A B W W. Kręcimy i liczymy na grzybki. Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki, trzymamy kciuki i BUM! Ha, halo, <laughs> czemu się nie zatrzymało? Jaki żal. Dobra, nieważne. Czy my tu mamy? Czy wy to widzieliście? Nie wiem. Ale wam pokażę. Pokonałem wojownika czarnego, posępnego czerepu, więc, więc całkiem spoko i dostałem taką sobie tutaj mm, klatę. W każdym razie ja to pominę i lecimy dalej w gildii. Gildia, no oczywiście koksy nad koksami. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam całą, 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 całą gildię. Nawet napiszę y, nagrywam, pozdro, al. Pozdrawiam całą gildię.
I lecimy tutaj mm, z portalem gildijnym. Masażysta z Masari, dwieście trzydziesty szósty poziom, dwa miliony życia. No, no spoko, spoko, bo nim sobie zabraliśmy dwa H P, znaczy dwa miliony H P, to ja gadam. No i dobra. Twierdza posępnego czerepu. Bagienny Dragor. Z bagiennym Dragorem nie mamy raczej szans, bo to jest mag. I właśnie z nim będzie troszeczkę, troszeczkę ciężko, tak więc nawet nie ma sensu go atakować. Ale zaatakujemy sobie portal do piekieł. Akt pierwszy, poziom pierwszy. Ogólnie znowu mi jego życie zwróciło do stu procent, bo dwa ataki miałem, czy tam trzy takie, że zabrałem mu siedem, czy tam osiem procent. No i wróciłem je do stu procent, ale udało mi się teraz do siedemdziesięciu dwóch procent go zbić. I zobaczymy, jak to teraz pójdzie. No przynajmniej tak do tych dwudziestu milionów zbić, to by było całkiem spoko. I najprawdopodobniej go zbijemy dotąd. Chociaż, czy to jest kolejna y, taka akcja, że prawie nie unikamy nic? <clears throat> Nie, no dobra. Ale halo, kryty. No halo! No, i jeszcze dwa. O, i jeszcze jeden. I... No i dobra, jest dwadzieścia milionów. Mój cel został y, zdobyty i mam pięćdziesiąt pięć procent, więc jest bardzo dobrze. Jutro będziemy mieć sześćdziesiąt pięć procent. Także no. Y, co my tu możemy jeszcze zrobić? Y, zaatakujemy sobie może ponikonikiem tutaj czterdziesty drugi Kamolak, bo to jest. Bo to jest oczywiście wojownik. I on jest do zrobienia. Tylko że nasz ponikonik nie chce coś unikać, widzę. Unik. O, nie. Fajnie. Dobra. Co to jakoś tak szybko przeszło? Pójdźmy sobie do, jeszcze na karczmę do naszego ziomeczka. Wyglądasz na bystrzaka, zagramy w grę losową. Pf, y, pf, y, zręcznościową. No dobra. sześćdziesiąt jeden tysięcy i zobaczymy, czy porobimy naszego <clears throat> tutaj hazardzista. I jest w tym kubeczku i bang, bang, bang! Jestem najlepszy. Jestem w to mistrzem. Nie no. Udało się nam tutaj porobić. No i tak, co my tu mamy jeszcze do zrobienia? Tutaj polecieliśmy wszystko. Postać. Rozdajemy sobie troszeczkę w statystyki, troszeczkę tutaj w... Tu. I troszeczkę w życie i troszeczkę tutaj w kryta. I już nie mamy. Jeżeli chcecie ze mną pograć, to oczywiście mm, oba linki będziecie mieli w opisie do W trzynaście i do W siedem. Tak więc serdecznie Was zapraszam na te światy. Yy, oczywiście, jeżeli chcecie dołączyć do gildii, bo założyliście konto, a yy, i jeszcze nie macie tego poziomu i dopiero wbiliście, to piszcie oczywiście swoje niki w komentarzach, ja chętnie Was dodam. No i to by było na, na tyle w sumie. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć. Bye!